Taki lekki baranek tyci, ale tyci.
No, tak.
Widzisz? Ale tyci, tyci, zobacz.
No, jest jest.
Jesteście zawodowcami, to wiecie. Proszę Państwa, 14 rok, 200 z haczykiem przebiegu, 2 litry diesel. Kosztuje 12 tysięcy euro w Quattro.
Hör mal garage, aber keine waschen.
Quattro. BBS-y nie oryginał, ale piękne. Można sprzedać, wstawić normalnie rotory. Lampa zwykła, ale 12 tysięcy euro wciąż za limuzynę. Lekko tacznięte.
Perfekt.
Polerował tu ze 20 minut majster, ale błyszczy. A, panorama zapomniałem. Ktoś ostatnio pytał. Bez AdBlue. Without AdBlue. Żeby nie było, dyfuzor original doklejony. Jezus, mnie się schyliłem w krzyżu, mi coś żarnęło. Parkowanie przód. Kamera nawet jest. Za dwunastkę nie znam się, ale sporo was pytał limuzynę dla swoich ukochanych bąbelków. Na pierwsze auto, bo te hatchbacki brzydkie. A tu z Quattro jak pociśnie
Nie jest zła. Mi się podoba, ja bym pojeździł taki. Ona trochę tak nawiązuje nawet do TT.
do tetetki, bo ma spoiler.
Jak dla takiego młodego to...
Zobacz, jakąś ośkę widać z napędu, kurde. To masz młode kolana. Poniżone na niskim kapciu. Nawet jaka opona gruba, zobaczcie. Czy ośkę napędową widać, żeby nie było, że przestrzelone.
Że jest na tym, na desce, nie? Ale to na desce też idzie przykleić.
Może warto odpalić, czy w ogóle on... Bo się na desce nie jest łatwo, bo trzeba by całą deskę, tam jest taka nisza na to. Takie wgłębienie.
Nie ma?
To jest sporo. Napęd na 4 bez dyfra.
Otworzył majster. Danke. Jest dyfszyk. Ja pierdzielę, jak ciasno. Mały, zgrabny, elegancki. Odziurowany.
No,
I co z tym dyfrem?
chyba jest.
Jest dyfer, nie? No to musi być napęd.
Dyfera nie widzę, ale kółeczki to.
A widzisz. Lampion, patrz, mrygający ładnie. No fajna rzecz, kurde. Dla młodego gówniarza taką sztukę.
Ja bym to nawet chyba przemyślał tam, czy o zakup, nawet jakby młody nie chciał.
Starter motor, ja?
Bitte, bitte.
Sind zwei Schlüssel?
Ja, zwei.
Odpalcie może akurat. Jeszcze wam ci rejestrację ogarnie majster. Śmiechy, śmiechy, chichy.
Zadychę i przyjedziemy jeszcze haka ma.
A ile ustaliłeś hajsu?
Co?
Ile ustaliłeś, że to wortne?
Kurde, tak w ogóle nie wiesz.
No bo nie limuzyn nie ma, dlatego do mnie cały czas dzwonią o te Jezus, limuzyny. Jak tu się wpada głęboko.
Właśnie jakbyś wyklikał przebieg?
Najpierw zobaczmy, co się tu dzieje w schowkach. W schowkach są blify, zobaczmy rocznik. 14 rok październik. 27 październik. A kto ma 20 urodzinki? No kto ma? A czy miałem już? Co tu się to włącza? Auto. Napój, żeby nie wylać. High, low.
Ile mamy jechane?
Klimat, dwie strefy. Trzeba gdzieś tu poklikać, tylko czym w tym Audi? A tym może? Tutaj nie znajdziemy. Już tu znowu mi nadzwania. Tirarira, nie ma sterowań. Nie ma, tu jest.
Nie, to będzie od... Nie, to...
Dobra, dobra. Czekaj, coś tu musi działać, dobra. 208 tysięcy.
Nie dużo.
208, paliwo jest pięknie klekoce. Bateria w kluczyku słaba. To jest oryginał, takie coś myślisz? Czy to sobie zrobili obcy?
Kurde, ciężko powiedzieć, ale chyba jest opcja, że to jest obklejone po prostu tą folią, wiesz.
Mogli przykleić. Ale w napędach, limuzynkę w napędach.
Obklejone jest, wiesz?
Z największą przyjemnością. Matko, tam wleźć, wyleźć to. Teraz chłopaki dzwonią do swojego kumpla, do którego szukają wozu. Das ist motor, silnik taki. Rolkę rzeczywiście, jak mówił Alik, słychać. Zobaczmy, czy ta panoramka chodzi, żeby nie było jakiejś siary. Ja pierdzielę! Daj pan spokój, przecież elektronika działa. Tą wodę tu wyleję, bo się jeszcze nie ma kapsla, rozleje się jeszcze.
Nie znalazłem.
Teile hat Original bei mir. Grilla, diese Maska, Wara, alles.
Ale jest oryginal taki. Normalnie tuning się zrobi. Opa!
Welche Mann, diese Mann? Hat zu viel Musisz wejść, diese neue.
Model 50 już
Wszystko tutaj przybecalował Deutsche Mann. Auto jest Deutsche, ja?
50 już wychodzi samochód.
Deutsche, Deutsche, junger Mann. 7000 Euro jetzt.
700 euro w tuning włożone.
Ja, bravo. Immer Garage diese Auto. Immer Garage, Garage.
Tylko że u nas jest, wiesz, to u nas to by kosztowało grosze.
No, stop w garażu. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.
Zachęcam Państwa do sprawdzania swoich samochodów przed zakupem, kontrola samochodów w systemie carVertical.
Jeżeli zamierzasz kupić używany samochód, szczelnej systemie Wierzcie mi, że niejedną osobę uratowało to przed zakupem prawdziwego nieszczęścia.
Podpowiem Wam z uprzejmości mojej wrodzonej, że wiele osób uratowało to od zakupienia naprawdę mocnego nieszczęścia.
To, że szwagier powie ci, że bryka jest fajna na oględzinach, to nie znaczy, że tak naprawdę.